Teraz zrobimy sobie nocną prezentację. Niestety od momentu, kiedy odebrałem ten samochód, za wyjątkiem tych ładnych zdjęć, które udało mi się, udało mi się zrobić i na pewno je widzieliście, jak wchodziliście na Facebooka albo na stronę kanału W W W, którą znajdziecie bez problemu na głównej stronie, tam będzie odnośnik i w zakładce About o kanale. Natomiast jeśli chodzi o realizację filmów, no to niestety ubolewam bardzo nad tym, bo cały czas bez przerwy jest taka pogoda i nic na to nie poradzę. Ale to cóż, no, pracujemy tak jak pracujemy w takich warunkach pogodowych, jakie mamy. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda konsola tutaj środkowa, skrzynia biegów, lewarek skrzyni, podświetlenie, wszystko w nocy Wam zaprezentować. Mam nadzieję, że ten aparat się wreszcie przyda do takich właśnie nocnych ujęć z obiektywem Leica. Jest stworzony właśnie do działania w nocy i bardzo to ładnie wygląda. Mogę Wam pokazać jeszcze ciekawą rzecz. Tu, tutaj jest tak zwana jonizacja i naciskając sobie tutaj ten symbol perfum, wyświetla nam się na ekranie głównym możliwość wyboru. Możemy sobie to nawet zrobić dotykowo, bo ekran reaguje na nasz dotyk. Akurat są tutaj dwa zapachy do wyboru w bagażniku. Podczas moich nocnych rajdów z wyłączonym E S P nagle się pojawiło następnego dnia mm, pudełko z zapachami do wyboru. Tam jest taki chip podobny do tego, co mamy w kartach SIM. No i tutaj możemy sobie wybrać jeszcze intensywność od trzech kreseczek do dwóch. Także tutaj mamy też informację na głównym ekranie, jak zobaczycie trzy, dwa, jeden. To jest ciekawa rzecz. Nietypowa. No wiem, że S-klasa, nawet C-klasa teraz Mercedes oferuje właśnie zapachy, no ale tutaj ładnie to wszystko jest wkomponowane w te instrumenty, można sobie to wybrać. Mamy teraz nawigację. Chciałem Wam też pokazać, jak wygląda nawigacja, więc sobie klikniemy wybór nawigacji, spróbujemy sobie tak, włączymy sobie mapę. No i mapa wygląda dość zwyczajnie. Typowa mapa dla B M W. Ja już robiłem, pokazywałem, jak wygląda nawigacja, kiedy recenzowałem dla Was B M W dwa G T. Także, także jeżeli chcecie zobaczyć, to tam zapraszam. Nie będę już tu się rozwodził, bo mamy mnóstwo innych rzeczy. Ekran jest duży, panoramiczny, także wszystko widać. Jest dosyć przyjemnie to wszystko zrobione. Tutaj nie ma co się specjalnie na tym rozwodzić. Mnogość, ogromna mnogość tutaj funkcji tego komputera pokładowego. Proszę bardzo, mamy ustawienia pojazdu, ustawienia iDrive. Jest tego taka masa, zresztą widzieliście w recenzji, zobaczycie albo widzieliście książkę, instrukcja obsługi. Tu mamy as parkowanie, przełącznik trybów jazdy, wszystko, ruch poprzeczny, automatyczna aktywacja P D C. No, czego byśmy nie kliknęli, to mamy kolejne, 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 kolejne opcje. Tu powiadomienia mamy jakieś, możemy sobie kliknąć. Akurat mamy brak powiadomień, media, komunikacja, nawigacja, Connected Drive, możemy sobie kliknąć. Mamy B M W, proszę bardzo. B M W Assistance, wiadomości, B M W pogoda. Klikniemy sobie pogodę. Mamy w tej chwili aktualną pogodę. Niestety, niestety cały czas taka sama. I zobaczcie, co będzie dalej. Dalej wcale nie będzie lepiej. Dlatego, że mamy ulewę dzisiaj, ulewę jutro i dopiero niedziela, poniedziałek, kiedy już nie będę miał tego samochodu, Niestety się rozpogodzi, no trudno, już nie chcę się dalej tym, zała- tym załamywać. No ale teraz weźmy sobie może wybory koloru wnętrza, bo to na pewno Wam się spodoba. Żeby to zrobić, musimy sobie wyjść do mój pojazd. I teraz wychodzimy sobie ustawienia pojazdu. Dajmy sobie teraz światła, już się zaczynam w tym iDrive oświet-, o, o, w tym oświetleniu orientować. No i mamy tutaj kolory. Zobaczcie, możemy sobie zmienić jasność z maksymalnej na minimalną. To na pewno będzie zbyt ciemne, chociaż obiektyw jest bardzo jasny, więc tutaj widzę w ekranie, że jest dużo jaśniejszy. Dajmy sobie na maksimum tą jasność, będzie przyjemniej. Ściemnione podczas jazdy, jak sobie to zaznaczymy, to nawet teraz, jak stoję minimalnie, to chyba przygasa. Nie wiem, czy to będzie widać. No ale w każdym razie się ściemnia. Jak ruszymy, to na pewno będzie widać. I teraz zobaczcie, kolory. Brąz z białymi konturami. Tak to wygląda. Może pokażę bardziej panoramicznie. Brąz z brązowymi konturami. Jeszcze raz brąz z białymi konturami. Tutaj może na przykładzie tego elementu. Pomarańczowy z pomarańczowymi konturami. Pomarańczowy z białymi konturami. Będę Wam czytał, żebyście to widzieli, bo nie wiem, czy zobaczycie. Biały z białymi konturami. Niebieski z niebieskimi konturami. Przejdziemy wszystkie. Niebieski z białymi konturami. Zielony z zielonymi. Zielony z białymi. Także widzicie, no są te dwie listwy. Dzięki temu mamy możliwość kombinacji. To ciekawe zjawisko, bo w większości samochodów spotkałem się z jedną linią oświetlenia ambientowego, a tutaj mamy przyjemnie dwa, fioletowy z białymi i to jest koniec. No i teraz jak sobie zaznaczymy, wybierzemy sobie odpowiednie oświetlenie ambientowe. Oczywiście to samo możemy robić z tego tabletu, który już znacie z tyłu, jak Wam pokazywałem. Oczywiście ten ambient, wybaczcie za wstrząsy, ale pokażę Wam z tyłu, jak to wygląda. Mamy, rozciąga się po całym wnętrzu. Tutaj mamy też na suficie te takie diodki malutkie, które nam rzucają oświetlenie na kabinę. Jak to wygląda? Sorki tam za ewentualne wstrząsy, ale muszę to jakoś zaprezentować. Więc mamy ambiencik bardzo przyjemny w całej kabinie. Co prawda może to nie jest mój ulubiony kolor, to mi się bardziej kojarzy z Mercedesem. Tutaj mi, już Wam to chyba mówiłem na innym filmie z jazdy, mi najbardziej pasuje pomarańczowy z pomarańczowymi konturami. Nie wiem, jakoś tak mi, do tego samochodu tak mi pasuje. Oświetlenie może sobie zostawmy. Teraz omówmy sobie, uu, ale daję. Mamy tutaj wybory trybu jazdy, oczywiście to w czasie jazdy najlepiej będzie omówić i zaprezentować, natomiast tu mamy taką funkcję Adaptive i zapobiegawcze dostosowanie pojazdu do sytuacji na drodze, informacja standard albo individual. Każdy, jak sobie wybierzemy, czy Comfort, czy Eco Pro, Eco Pro słynne, czy, czy sportowy tryb, no to wtedy możemy sobie wybrać standardowy albo spersonalizować w trybie individual. No i oczywiście to jest sport, to jest Tak, dajmy mu chwilkę. Comfort, a to jest Eco, czyli typowo hybrydowa deska. Jeszcze raz normal, komfortowy i tu sportowy. Bardzo mi te zegary przypominają współczesne zegary Volvo. No, tak to wygląda. No a teraz zobaczmy, jak wyglądają przyciski na kierownicy. Czy są podświetlone? Są ładnie podświetlone. Czy mamy łopatki do zmiany biegów? Nie. Tu nie mamy podświetlonych łopatek, ale są na tyle duże, że bez problemów nie trafimy. Nie będzie żadnego problemu. Podświetlone jest oczywiście wszystko tutaj. Bardzo ładnie to wygląda. Cała, no, cała kabina pięknie się prezentuje. Muszę mieć włączony silnik, bo inaczej bym tu zamarzł. Jest zimno, okropnie. Wycieraczki muszą mi też pracować, żebym cokolwiek widział. I teraz specjalnie dla Was przejdę na tył jeszcze, żebym Wam pokazać, jak się czuje pan prezes na fotelu z tyłu. A jeszcze jak wyjdę, to Wam zaprezentuję, jak wygląda przy okazji właśnie oświetlenie na zewnątrz. Zobaczcie, mamy tutaj podświetloną emeczkę. Świeci w trzech kolorach typowych dla B M W w wersji M. Zamknijmy może drzwi, one delikatnie domkniemy. B M W samo zamknie. Podświetlone oczywiście są klameczki tutaj. Oczywiście pada deszcz, więc jak mi zaraz aparat nie padnie, to będzie dobrze, będzie fajnie. Co tu mamy? Tu mamy jeszcze oświetlenie, które nam rzuca. To rzuca nam klameczki. Na to wygląda, tak. To wszystko idzie z klameczek chyba. Chyba że tu mamy coś jeszcze na dole. Czekajcie, bo już zgłupiałem. Nie, zobaczcie, odkryłem. Jest tutaj na dole. A, poczekaj, muszę otworzyć drzwi. O, tu się świeci. Zobaczcie, tu mamy oświetlenie ukryte w progu. Także ciekawa rzecz, bo właśnie coś mi to... I w drzwiach też, jak się otwiera drzwi, to drzwi też od dołu rzucają taką poświatę. Zobaczcie, tutaj mamy, no tak, tu mamy normalną lampkę, także jeszcze mamy oświetlenie w progu na dole. Wchodzimy do tyłu i teraz ciekawa rzecz. Zobaczmy, jak zamkniemy drzwi na miejscu prezesa. Proszę bardzo, ambient bardzo ładny. Tutaj też podświetlane mamy listwy, wszystko ładnie wygląda. Tutaj wspomniane te diody na górze rzucają nam poświatę. A tutaj możemy sobie oczywiście za pomocą tego przyjemnego urządzenia włączyć sobie i wszystko oświetleniem wnętrza sterować. Bardzo jasno świeci. Wszystko możemy sobie tutaj wybierać, czyli to ściemnić sobie, rozjaśnić. Rozjaśniam teraz na maksa, teraz ściemniam, wybieram sobie kolor inny. Wszystko robię z tego tabletu. Także bardzo, bardzo wygodna rzecz. Wybaczcie, że robię to tak szczegółowo, ale po prostu chcę Wam możliwie jak najlepiej zaprezentować wnętrze tego luksusowego, niemożliwie luksusowego B M W. No przecież flagowy okręt.
I żebyście się poczuli jak ja teraz. Robię to dla Was, mógłbym sam się tym bawić, a mam nadzieję, że to docenicie, a nie będziecie mnie tutaj krytykować, że to wszystko trwa za długo. To ma być przygoda. Każdy samochód na moim kanale jest przygodą i ja nie odwalam tak zwanej roboty masowej produkcji testów. Ja po prostu przeżywam każdy samochód. Chcę, żebyście przeżywali go razem ze mną i dlatego cieszę się, że mam fajną publiczność. Mam nadzieję, że nikt nie będzie marudził, że jest za długo czy beznadziejne te filmy. Przy okazji, jak otworzyłem drzwi, no to jest bardzo przyjemnie jasno. Tutaj mamy, no nie wiem, czy ten aparat się dostosuje, może. No ale w każdym razie są bardzo mocne lampki LEDowe, to obiektyw jest bardzo jasny i tutaj szaleje, tam też. Widzicie, cała kabina jest bardzo ładnie oświetlona, no ale nie ma to jak oświetlenie ambientowe. Oczywiście podświetlone też mamy tutaj nogi, tak więc nikt nie powinien być zawiedziony. Jeśli chodzi o bariery w nocy, jest fajnie tutaj, zobaczcie, jakie intensywne jest oświetlenie mm, przestrzeni przy, podczas wysiadania. I jeszcze, ponieważ sprawdzamy, to sprawdźmy może, jak wygląda podświetlenie bagażnika, bo to chyba też jest ważne. Możemy wykorzystać nogę. Otworzymy sobie nogą, czy nie? Przy pracującym silniku? Nie, jakoś nie działa teraz. Uuu, pięknie oświetlony bagażnik. Słuchajcie, to nie tylko mój aparat ma bardzo... Pierwszy raz widzę tak mocne światło LEDowe w bagażniku. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Moje blachy, jak na patelni, jak na dłoni, parasol. Pięknie. Warto było otworzyć bagażnik. Tutaj też mamy bardzo mocne światełko. No i oczywiście ładnie podświetlone przyciski do, zobaczcie, focus, do zamykania. To sobie zamykamy, ale bardzo ładnie podświetlony bagażnik. Brawo B M W, że pomyśleliście też, że w nocy ktoś może potrzebować zobaczyć, co tam jest. No i zerknijmy jeszcze, jak ten samochód wygląda, jak się prezentuje w takiej <laughs> aurze. Może sobie troszkę ekspozycję zmienię, żeby nie było tak jasno. Czekajcie, dajcie mi moment. O ile to się w ogóle da coś. Nie reaguje teraz aparat. Przyjemnie sobie mruczy. Ledy. Nie są to lasery, bo już ktoś tam zauważył, nie ma laserów. No nie ma, no to nie Star Wars, to nie ma laserów. Musicie jakoś z tym żyć. Ja też. Czy, co mam powiedzieć na temat LEDów? No mam w taką fatalną pogodę, że wiecie, jak to się w deszczu testuje LEDy. No nie najlepiej, ale widziałem już lepsze LEDy. No bardziej mi się podobały LEDy na przykład Volvo X C dziewięćdziesiąt. Oczywiście kwestia też umiejscowienia LEDów. Tutaj mamy dużo niżej umiejscowione, więc wiadomo, że zawsze w suwie będzie to korzystniejsze dla, dla samochodu, jeżeli, jeżeli źródło światła jest wyżej. No a tak wyglądają światła w akcji. Całkiem dobrze, jest ok.
Coś, co jest jeszcze bardzo fajne i spodobało się Weronice, z którą testowałem samochód, jest reagowanie na ruch ręką. Widzicie, możemy sobie dać głośniej, możemy sobie dać głośniej w ten sposób i ściszamy w ten sposób. Także reagowanie na gesty bardzo fajne, bo zobaczcie, jedziemy samochodem, prawda, jest na przykład psia pogoda, nie chcemy tam szukać pokrętła głośności, no i sobie dajemy głośniej w ten sposób, ruszając, ruszając palcem, także głośniej i ciszej. No, można się tak bawić, no. Fajna rzecz. Mała rzecz, a cieszy, jak to się mówi. Co tu jeszcze mamy? Profile kierowcy. Możemy sobie zapisać trzy profile na stałe i profil gościa. Poznaj technologię i tu mamy bardzo fajną rzecz, którą będziemy chętnie wykorzystywali w czasie jazdy w tym silniku, czyli wskaźniki sportowe. No i żeby teraz właśnie po omacku nie szukać głośności, to mogę sobie ustawić ręką. osiemset niutonometrów i czterysta osiemdziesiąt koni przygotowane na wszelki wypadek. Chociaż mamy czterysta koni i siedemset sześćdziesiąt niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. No można się w tym wnętrzu poczuć nietuzinkowo. No można się cieszyć siedzeniem nawet w taką deszczową pogodę, nagrywając taki materiał bardziej niż w innych samochodach. Jakoś ten samochód daje poczucie czegoś <clears throat> nadzwyczajnego. No, w sumie jak pomyślimy o cenie, to nie dziwne, bo jednak tutaj zbliżamy się z tą ceną już do wartości miliona złotych, a to już są potworne pieniądze. Zdecydowanie najdroższy samochód, w jakim w życiu siedziałem, nie tylko prowadziłem, ale w ogóle byłem kiedykolwiek. Nie siadałem nigdy w samochodzie, który by kosztował milion czy więcej, a ten samochód według moich szacunkowych danych może przekroczyć nawet osiemset tysięcy złotych po cenach katalogowych. Także cena piorunująca. Cena rodem z horroru. <laughs> Niestety. Tutaj jest jeszcze bardzo przydatne menu, czyli menu pojazd. Możemy sobie sprawdzić status pojazdu i mamy brak usterek, albo możemy sprawdzić sobie na przykład AdBlue, jak wygląda sprawa z AdBlue, czyli D E F. Zasięg jedenaście tysięcy kilometrów, cztery litry do uzupełnienia. Tu co mamy? Na przykład kontrolę ciśnienia opon możemy sobie sprawdzić, dwa cztery dwa pięć, dwa cztery dwa pięć, jest w porządku. Poziom oleju silnikowego dopiero jak silnik będzie przy określonej temperaturze. No i ty, tak dalej. No i po prostu Wszystkie możliwe informacje z poziomu komputera pokładowego podstawowe, przynajmniej odnośnie kondycji, statusu pojazdu, możemy sobie odczytać na tym bardzo wygodnym, panoramicznym ekranie. Wygodnym w użyciu, bo ten system iDrive jest naprawdę, iDrive jest wygodny. Kiedyś może on przysparzał troszkę problemów i mógł nastręczyć trudności, być przyczyną frustracji u kierowców B M W, wiem, ale dzisiaj jest naprawdę tak już zaaranżowane to wszystko, przygotowane, że nikt tu nie powinien narzekać, że nie może się odnaleźć. Jest dużo tych pod, podmenisów tak, tak zwanych. Jest ileś, to drzewko jest dosyć głębokie, jak tam się zaczniemy zagłębiać, to, ale potem to intuicyjnie się obsługuje. No, trzeba się na początku z tym oswoić, a potem to już leci. Zapamiętujemy, gdzie co jest. Jeszcze takim ciekawym drobiazgiem, takim małym smaczkiem jest to, że w momencie, kiedy sobie zmieniamy tutaj temperaturę, to te cyferki, te liczby się minimalnie powiększają. Nie wiem, czy to zobaczycie, może zbliżę. Zobaczcie teraz. Widzicie? Jest takie malutkie powiększenie. Teraz puściłem i one się zmniejszyły. To jest niewiele, ale wystarczy, żeby to zauważyć i żeby po prostu każda nasza in-, ingerencja daje nam minimalne powiększenie się tej czcionki. To taki detal, taki drobiazg, niby wiecie, niby nic, a jednak przyjemna rzecz dla oka.